Cześć wszystkim! Witam Was w kolejnym odcinku, drugim, jeden za drugi nagrywałam, bo niestety nie zdążyłam nagrać całego, bo nie wiem dlaczego tyle minut mi zajęło nagrywanie. 9 aż, ale dobra, widzicie, już mam zrobione, to mogę następne. Więc zaczynamy. Odwiedź trzy najbardziej przerażające pokoje w grze Dying Love. Dobra. Niech będzie. Okej, widzę. Jakbyście słyszeli takie gwizdanie jak w tym odcinku, co nagrywałam, to sorki. No ale to mi ten głupi telefon tak spami. Spamik. Jest mały. Zwierzaki? Gdzie? Moje kochanie. Jakie zwierzaczusie. Kuci, kuci moje. Jedno? Co ja przeczytałam? Dobrze? O lol! Chwila, ja to dobrze zrobiłam? Wika. A. Dobra, ile mi brakuje do levelka? A, 2000, nie bijemy, nie bijemy, nie ma opcji, nie biję tego dzisiaj. Walą mnie zabiją. Normalnie jestem oburzona. Wejdźmy sobie tak. Do kogoś, kto ma najmniejszy spam, czyli na przykład do Buli. Też mam też najmniejszy spam. Na pewno ten ktoś ma pewnie spam najmniejszy. Dobra, damy love ita. Spadamy. Idziemy znowu. Dajmy temu love ita w pokoju. I tak samo znowu spadamy. Właśnie, muszę poopróżniać je VIP-ów, bo niestety nie przyjmę was, jeżeli będziecie mnie zapraszali, bo ja przyjmuję tylko VIP-ów. Świetnie. Jedno zadanko wypełnione. Teraz kup coś strasznego do swojego... Dzięki. Tego nie lubię. Głupie zakupy. Pewnie będę musiała hajsy zbierać, żeby kupić to coś najtańsze.
Bez jaj. Chociaż 200 będę musiała tylko pozbierać. A mam 65, 30, no jakieś 35. Hajsy muszę zbierać, to czekajcie. Ja uzbieram 35, no 200 i to was. Dobra, jestem. Uzbierałam 236. Teraz możemy iść na te pieprzone zakupy. Żeby ta 50 no, czepiła od nas. Bo normalnie no, aż. A da się temu czemuś zmienić kolor? Jest. Zrobimy go takiego krótkiego, nie takiego jak bla, bla, bla. Taki liczny, żeby dzieci się go nie bały. Nie może być taki bardziej plusaczek. Szkoda, zróbmy mu takie pełne niebieskie oczko, takie błękitne. A, fuj. A niech będzie, czemu nie? Taki, żeby dzieci nie przerażał go, nie przerażał dzieci. O. Żeby się to wszystko zlało pod kolor. O! I widzicie, już jest piękny. Tylko dałabym to troszeczkę nie przerażał. Widzisz, Pixie Star, nie podołasz mi, nie podołasz mi. Pum, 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 nie podołasz mi. Dobra, i góra mi kup. Jej, zajebiście. Wydałam kasę na głupie zadanie Pindzi Star. Teraz z tego co pamiętam, to musimy dać to coś, to gówno do mojego pokoju. Dobra. Walić gdzie damy. Boże, że dziś damy. Dam to tak, żeby tego nie było widać. Ukrytu. Ha. Błagam, pomóżcie mi wbić no, ten głupi level. Planuję kupić Simsy. Wspierajcie mnie w kupieniu Simsów. Jeżeli chcecie, żebym nagrywała odcinki z Simsami, to ja kupię te Simsy i będę nagrywała odcinki oczywiście, jak się będzie dało. Myślę, trzymajcie kciuki, żeby się dało. Bo tak może stać. I zrobię. I będą Simsy. Jeżeli dzięki temu mam mieć więcej łapek w górę, bardziej sławna i więcej subów. Macie lubiana na YouTube, to naprawdę. Czemu nie? Piszcie mi w komach, czy te Simsy mają się zjawić, tylko pamiętajcie, Simsy jest bardzo ciężko kupić, bo wiecie, niby są tanie, niby są drogie.
I wiecie. Także może to troszeczkę mnie zająć, ale dla was wszystko. A już zrobiliśmy kolejne zadanko. Okej. Pominęłabym to diaksem, ale nie mam. No, ale mam mordo. Postaraj się nie krzyczeć, wyszukując trzy arbuki przyprawiające. Okej. Czyli, że idziemy w miasto filmów. Najpierw mam trzy arbuki lownąć, a potem stworzyć jakiś gówniany arbuk. Spoko. Dam mu jakiegoś zwierzaka i napiszę: Pimpek jest kreatywny. Halloween. O Jezus, ale się boję! Czaszeczki, które gryzą róże. Lol. I Hello Kitty. Fałszywa. LOL się boję, lol, ale się boję, lol, ale się boję. Halloween. Ojejku, tego też się boję, dom w nocy. Dlaczego to strasznego? Ha. Fajne. Jezus, ale się wystraszyłam. Powiem szczerze, że trochę się mówię, myślę sobie, ej, co jest? I za chwilę mi wyskakuje takie cosik. To było wręcz żałosne. Troszeczkę się zapytałam. Aha! LOL! Nie będę tego komentować. Nie będę tego komentować. Para... Okej. Impreza Halloween. Okej. Okay. Dobra, streszczajmy się. Ja to polubię i stworzę głupiego arbuka i wracam. Dobra, już jestem, odebrałam moje pieniążki, widzicie. Spadaj na razie, spadaj, słyszysz? Tutaj tam widzicie, duchy nie istnieją, dwie osoby, zarąbisty pokój, straszny coś tam. Także jedziemy szybciutko. Chciałabym dojść z wami do tej nagrody. Myślę, że zdążę z czasem, bo już nagrywam 8 minut, prawie 9, 10 minut. Muszę, jeszcze minutka mi prawie została. Minutka i 10 sekund, także... Nie! Także zatrzymuję i jak wygram szalony kartę, to wracam. Także kochani, widzicie, niestety dalej walczę. Niestety nie dogram tego odcinka z wami.
Także no, już się po prostu poddaję, no wiecie, już nie mogę. Sorki, tylko VIPy. Także no. Narka. XD jeszcze nie, jeszcze walczę. A w ogóle to zapomniałam napisać, że nagrywam, więc teraz napisałam, że nagrywam. Pozdrawiam, pozdrawiam i zapauzowuję. Jej, kochani, wreszcie to wygrałam, naprawdę bardzo, bardzo pozdrawiam tą dziewczynę. Czekajcie, wypełnię ostatnie zadanie i wracam. Kochani, 17 level! Wow! Dobra, kochani, dzięki wielkie bardzo. Widzicie, jak mam jakieś takie gówno, naprawdę bardzo pozdrawiam tą Ptaszę 11, dzięki niej wbiłam ten level. Normalnie bardzo dziękuję, także sobie łapka, komentarz zawsze mile, bardzo mile widziane. Mówcie mi o tych Simsach.